W nadchodzącym sezonie chciałbym polecić Państwu przede wszystkim sprawdzone produkty naszej, naszej firmy, jak Pirimor, Aktara, Score, Horus. Przypomnieć o nowościach. Nowości to Switch. Ostatnio rozszerzona bardzo szeroka rejestracja na wszystkie gatunki sadownicze, krótka karencja, wysoka skuteczność, szerokie spektrum zwalczanych chorób. Z innych produktów oczywiście Affirm, wprowadzony dwa lata temu, rozszerzone rejestracje niebawem, natomiast na chwilę obecną zwójki, owocówka jabłkóweczka i gąsienice minujące liście. Z jego zalet należy podkreślić przede wszystkim szybkie działanie, wysoką skuteczność i bardzo, bardzo niskie pozostałości przy niskiej karencji. Topaz w ostatnim sezonie zarejestrowany na mączniaka prawdziwego w jabłoni i gruszy. Wysoka skuteczność przeciwko tej chorobie. W bieżącym sezonie będzie rozszerzona rejestracja na porzeczki, agrest i truskawkę. Z nowości, które zostały zarejestrowane kompletnie <clears throat> niedawno, jest to Karate dwa i pół W G, który zastąpi docelowo Karate Zeon. Jest to nowa formulacja dotychczas znanego środka. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego w nowym sezonie.